Słuchajcie, jeśli nie macie konta na eWinner, możecie zagrać swój pierwszy kupon, a jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Promocja jest przedłużona na finały Ligi Europy i Ligi Mistrzów, więc korzystajcie, póki jeszcze można. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji eWinnera i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny VIP155, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 176 zł i 14 groszy, choćby taki sam kupon jak gram ja, i jeśli nie trafimy, to wraca do nas 155 zł, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania, codziennie 50 zł w eWinner. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Interem Mediolan i Sevillą. Później dopisujecie swój login z eWinner, czyli e-mail, którym się logujecie. Typujemy do godziny 21. Wraca sezon francuskiej Ligue 1 i na inauguracji mamy starcie Girondins Bordeaux z Nantes. Stawiamy tutaj na Bordeaux ze zwrotem w razie remisu. Dlaczego? Duża część podstawowego składu Nantes jest wykluczona z gry przez kontuzję lub znajduje się na kwarantannie. Mowa o Abajcie, Castelletto, Wagu czy Limbombe. Wszyscy są zawodnikami często goszczącymi na murawie i wobec takich osłabień Nantes ciężko będzie osiągnąć na wyjeździe dobry wynik. Drugi nasz typ to już finał Ligi Europy między Interem i Sevillą. Spodziewamy się tutaj niezwykle zaciętego spotkania. Obie drużyny brylują w tym sezonie w obronie, grając twardo i skutecznie. Liczymy tutaj na minimum 4 kartki. W półfinałowym starciu z Szachtarem, choć Inter nie dostał żadnego żółtka, to popełnił aż 21 fauli. Jeśli w finale osiągną podobny wynik, żółte kartki na pewno pójdą w ruch. Sevilla w starciu z Manchester United wdała się w niezłą kopaninę, gdyż w całym meczu widzieliśmy aż 30 fauli i 5 żółtek. Dziś z racji rangi meczu nikt nie odstawi nogi i możemy się spodziewać minimum 4 żółtych kartoników. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, promocja na eWinner, która jest przedłużona jeszcze na finały Ligi Europy i Ligi Mistrzów. A po drugie, nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia jutro.